Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dark Saga, ponoć jedną najlepszą, no ponoć jedną z najlepszych modyfikacji do Gothica, jaka jest. Powiem wam, że troszkę miałem przerwę teraz pomiędzy nagrywaniami, czy tak nagraniami, które właśnie teraz robię, ale mniej więcej się zorientowałem, co ja muszę tutaj robić i jakie efekty może mi tutaj poprzynosić. Ogólnie chciałem podziękować Oposowi, który powiedział mi o jednej bardzo ciekawej kryjówce, która znajduje się tutaj.
Ага, кажется, я кое-что нашел.
No i pięknie. Ha, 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 no nie jest tutaj tak za kolorowo, nie? Ale popatrzcie, mamy chleb, wodę, chleb. Chleby możemy sprzedawać. Co my tutaj mamy? Telekineza. Dobra, zjeżdżaj mi stąd. Telekineza, jakieś tam zwoje. Tak zareagowałem trochę szybko, bo się bałem, że ten... Nie zdążę, ale mam 3 niepamięci. To, telekinezę. Telekinezę od razu sobie założę. I mam trochę bryłek rudy. No po prostu nieźle. I co to tam jest? Wino! Tutaj jest wino! O kurde, więc tutaj jest wino. Klucz, klucz. Wow, faktycznie dużo rzeczy <laughs> tutaj pominąłem, co? Gdzie to był klucz, co? Klucz, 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 klucz. Roślina lecznicza. Boże, faktycznie. O, tutaj jest klucz, tak? Tutaj jest klucz. Dobra, to mamy i klucz. O Boże, dopiero, szkoda, że dopiero teraz mamy taki zły telekinezy. A, niebieski bez, aha, to tam jest. Ale ogólnie widziałem, że tutaj gdzieś u góry było wino, a wino potrzebowałem, żeby wykonać jedno zadanie, nie? No i gdzie ja te wino widziałem? Czekajcie, wrócę się tutaj, bo jakoś to tutaj... Przestań mi biegać. Widziałem, że te wino gdzieś tutaj się znajduje. Te wino jest aż tam na samym końcu. O kurde. To ma to naprawdę niezły zasięg, wiecie? To ma naprawdę niezły zasięg właśnie szukania. Smoczy korzeń. Ciemny grzyb.
Wow, i opos! Dzięki, dzięki. <laughs> Naprawdę, dzięki tobie będę w stanie jakoś tutaj, jakoś w miarę sensownie porobić tutaj te zadanie, znaczy poznajdywać właśnie te wszelkie rzeczy. Dobra, tutaj jest kość szkieletu. Dobra, może kość szkieletu jakoś mnie zbytnio nie będzie interesowała, ale. Tak mieliśmy się przejść właśnie do posążku Beliara, bo chciałem coś sprawdzić. Oddać tyle punktów za punkty nauki. Gdy się modlimy i oddajemy tam życie, dostajemy hajs. Za hajs z kolei możemy uczyć się u... Nie tutaj, chociaż tutaj mogę się przejść i zobaczyć, czy coś nie pominąłem. Poza tym amuletem tutaj. Czy pierścieniem, nieważne, pierścieniem. Wow, szkoda, że naprawdę nie mam od początku gry <laughs> właśnie tej telekinezy. Co, wino jest tutaj u góry. Ale przecież jak tutaj będę chciał wejść, to mnie zabiją. Czyż nie? No chyba tak będą mnie chcieli zabić, nie? Tutaj jest wino? Nie tutaj. Tak, faktycznie będą mnie chcieli zabić. Gdzie te wino jest? Ja jej widzę, że niby mi pokazuje, że gdzieś ono jest. Tak mi się wydaje, że tutaj. Tu się okazuje, że gówno prawda. Aha, tutaj jest mięso kopacza, dobra. Ale teraz jak się dostać na samą górę, co? Wejdź tutaj. I kolejny klucz. No to się obłowimy nieźle, co? <laughs> No to się nieźle obłowimy. Pamiętajcie, że tutaj było sporo skrzynek, nie? I do każdego potrzebowaliśmy klucz jakiś. Dobra, schowaj to. Ej, no wskoczę tutaj. Cholero, mała jasna! No. Nie mogę po prostu z tym debilem. No przed chwilą tutaj skoczyłeś. Nie odbijaj się. Skocz tutaj na górę. Debilu! Nie umiesz wejść tutaj. Tu.
Kurde, no cholera jasna. <laughs> Zaraz popełnię harakiri po prostu przez niego. Ej! Tam są bardzo ciekawe rzeczy. Noż cholera jasna. No wejdź, że tam, mendo mała. No. Dobra, zrobię zapis z tego powodu. Co, jesteś tutaj w ogóle w stanie jakoś dojść? Macie jakiś pomysł, ludziska? Tu tutaj spadam. Czyli jak ja tam mam do cholery wejść? Że chyba tędy, co? Że chyba tędy będzie jakoś to bardziej możliwe. O, w mordę, tyle bugowania się z tym wszystkim. A tutaj coś jest? No już tutaj nie ma nic, ale dobra, kolejny klucz właśnie znaleźliśmy. Kolejny klucz. No i gdzie było te wino, co? Tutaj jest taka i taka godzina. Ponoć o odpowiednich godzinach możemy nawet i walczyć, tylko jest to godzina pomiędzy 18 a 19. Jaka 18, 19? Ponoć od 19 do 22 pojawia się tutaj ten ork przebrzydły, dzięki któremu możemy zgłosić się do uczestnictwa walk na arenie. I nie powinno być jakiegoś tam większego problemu wtedy. A arenę musimy zaliczyć, jak i wszystko. Nadzorca niewolników. <clears throat> Boże, kichanie mnie bierze. Co to ma być? Roślinki naprawdę się bardzo opłaca zbierać. To ja mogę wam powiedzieć, że potem będzie jakiś tam typ handlowania właśnie. A, wino jest tam. Gdzie to jest wino? Wino. No bez kitu, to że tutaj u góry jest?
Może w końcu bym wykonał jakieś pierwsze zadanie, ale ci orkowie będą na mnie bardzo źli, jak będę tutaj wchodził na górę, nie? Znaczy, dobra, zobaczmy.
Грязный мора, я проучу!
Dobra, już tutaj na mnie marudzi po rosyjsku. <laughs> Ale to jest aczkolwiek dziwne, bardzo dziwne. Więc to, że niby tutaj jest te wino. Bo chciałbym w końcu jakieś takie zadanie wykonać, wiecie? Ech, tutaj jest niby roślina lecznicza. Dobra, no zbierzmy tą roślinę leczniczą chociaż. A, bo do wagonika nie wchodziłem, nie? <laughs> Spoko, spoko, dobra. Dobra, ale teraz będę chodził z włączonym telekinezą wszędzie i będziemy nadrabiali dosłownie wszystko krok po kroku. Ech, dobra. Chciałem zobaczyć, jak to u ciebie wygląda, zwiększyć magiczną energię i tutaj jest cena 1 punkt. Czyli będę musiał się pomodlić ogólnie, jak wbiję kolejny poziom. Czyli wszystko wyjaśnione, zostało już wyjaśnione. No nie wiem, te wino mi niby pokazuje, że jest tutaj. Jak zrobię tam, to będzie pokazywało, że jest tam, nie? Że chyba każdy po prostu ork na swojej stróżówce ma jakieś wino, nie?
Я знал, что это будет.
Kurde, to tam gdzieś były goblińskie jagody? Ale my tam na górę nie wejdziemy, co? <laughs> My tam na górę nie wejdziemy póki co. <laughs> To gdzie ja mogę znaleźć ogólnie?
Так, ты сказал.
Nie rozumiem. Gdzie ja to wszystko mogę znaleźć? Aj, dobra. Wiecie co, ja chyba bym zrobił bryłkę magicznej rudy. No właśnie, bryłka magicznej rudy gdzieś tutaj była, więc bryłkę magicznej rudy to ja sobie nie odpuszczę. Ale dobra, czyli w tym momencie chodźmy ogólnie tutaj powiedzieć kolesiowi, że... Czyli kupić informację od niego.
Ты принес руду? Пришло время заплатить за свою охрану.
Да, вот она.
Cholercia, no. Nie fajnie, bardzo niefajnie. <laughs> Dobra, ale pora ruszyć pewne zadanie.
Эй!
Дай мне совет.
Не стоит.
Здравствуй.
Парень, ты не.
Z Draxem niestety kompletnie nie porozmawiam. A, co możesz mi powiedzieć? To wszystko. Opowiedz o wpływowych ludzi, jak długo byłeś w kopalni, kim jest Drax?
Это все.
Bo wiecie co, ja bym potrzebował bryłek rudy, żeby się wyuczyć posługiwania się tym, żeby więcej rudy wydobywać. Głównie mi właśnie o to chodzi, wiecie. O to mi właśnie głównie chodzi, żeby to jakoś w miarę się nauczyć właśnie tego, by nie było jakichś tam większych problemów. Dobra, teraz wychodzi na to, że taki odcinek będzie... Ale żeby się dostać do niektórych właśnie miejsc... Żeby się dostać właśnie do niektórych miejsc, to ja muszę wykupić sobie informacje i po prostu to mi się tak zapętla non-stop, że bez rudy nie kupię informacji i bez rudy nie ruszę kolejnych zadań, nie? Czy ja w ogóle miałem ukochana Mia, szacunek orków, Marko Julian, uratowanie i butelka wina, tak?
Как сделать отличный топор для меня?
Czy mi się zdawało, czy coś tutaj gdzieś było? Nie, nie, nie. Ja nie chcę aż tak bardzo ten... Dobra, to będziemy musieli chyba wziąć pewne zadanie i je ruszyć. Ej, gdzie był ten ciemny grzyb? Tutaj jest ciemny grzyb. Spoko. Czyli naprawdę tego przeoczyłem dość sporo, tak? <laughs> Kurde, spodziewałbym się, po prostu naprawdę bym się po tym spodziewał, bo to jednak jest przeogromny teren i łatwo tutaj coś
Говорят, на острове есть паладины.
przeoczyć, nie? Łatwo coś tutaj przeoczyć. Dobra, kości szkieletu czy nie, wszystko zbieraj.
Пираты совсем разлениться?
I to jest tak, że faktycznie tak po prostu głównie chodzę i zbieram te zaległości, które sobie tutaj narobiłem, co? Które sobie tutaj narobiłem.
Этот раб хотел обмануть меня.
Ej, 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 bo mi tutaj pokazywało gdzieś, że tutaj coś przeoczyłem. Aha, tutaj przeoczyłem ciemnego grzyba. Ale jedną telekinezę chyba będę musiał zmarnować na ten...
Ночью в лагере нежить.
Na zdobycie butelki wina, co? Dobra, niewolnik. Fin, dobra, porozmawiajmy z tobą.
Эй, ты!
Что ты уже пообщался? Он готов от...
Dobra, ty mi nic nie powiesz. Ach.
Ушак слишком жалеть этих грязных мор.
Który to właśnie chciał, żeby zabić tego Billa, co? Który to właśnie niewolnik chciał, żeby właśnie tego zrobić?
Правды сам берега.
Bo ja chyba tego zadania nie brałem. Ja tak naprawdę nie wiem, co ja powinienem teraz zrobić. No niby powinienem jakoś zacząć wykupywać te informacje, bo za niedługo to ja się kompletnie nie ruszę z tym wszystkim.
Есть паладины.
Marik, niewolnik. Dobra, Marik, masz dla mnie jakąś rudę? Bardzo jej potrzebuję.
Эй, ты! Ты не мог бы дать мне пару кусков?
Вот, держи.
5 sztuk magicznej rudy. Trzeba pamiętać, żeby do niego tutaj chodzić i zabierać mu codziennie tą rudę, wiecie. <laughs> A sam jeszcze nie kopałem, co?
Что это правда.
No właśnie, sam jeszcze nic nie wykopałem. Gdzie jest ten koleś, który chciał, żebym dokonał tego morderstwa?
Правда.
On mi naprawdę mógł... On naprawdę chciał mi sporo rudy przeznaczyć właśnie za to.
Ты доказать это на арена.
Otóż pewnie i tak byśmy tego nie zrobili, ale... Nie, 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 Bezi.
Шаманы никогда не ошибаться.
Znaczy nie Bezi.
Шаманы никогда не ошибаются.
Wkurzę się, bo niby przez ten odcinek pokazałem tylko tą kryjówkę i zebrałem tylko troszkę tych roślin i co ja znalazłem, jakieś tam klucze i w ogóle, ale...
Я думать, что это правда.
Tylko tyle w tym odcinku, co? No, chyba ten koleś był gdzieś tutaj.
Я согласиться с тобой.
No właśnie, chyba gdzieś był tutaj. Dobra. Mark, Bill...
Да, этим Морро нельзя доверять.
Mark, to chyba ty chciałeś...
Эй! Мне нужно, чтобы ты кое-что сделал для Финта.
Возможно, ты будь прав.
Ничего я делать не буду.
Если не поможешь Финту, тогда он придет сюда лично. Думаю, тебе этого не особо хочется.
Я слышал, что в шахте опять беспорядки.
Хорошо, хорошо. Что он хочет?
Он хочет, чтобы ты немного отдохнул.
Я слышал, что на
В смысле?
Ну, в прямом.
остров приплыть паладины.
Присядь, отдохни, поешь чего-нибудь. В общем, орки должны видеть, что ты не работаешь.
Ушак слишком жалеть этих грязных морро.
Ты же знаешь, если они увидят, что я прохлаждаюсь, у меня начнутся проблемы.
А если не увидят, то проблем у тебя будет еще больше.
Я надеяться на это.
Ну так что, договорились?
Черт, своя взяла. Надеюсь, они не заметят.
Из Ашгора мог бы получиться отличный шаман.
Еще как заметят.
Mhm.
Возможно, ты быть прав.
Ork wojownik, ork wojownik. I jak to właśnie było z tym szacunek orków? Finn zaproponował jej plan, dzięki któremu mogę trafić na górny poziom kopalni, jeśli zdobędę szacunek trzech orków wojowników, Urtaka, Isztara i Taroka. To oni pozwolą nam wejść na górny poziom. Aby przekonać Urtaka, trzeba pokazać mu, kto z niewolników się obija. Finn zaproponował, aby wykorzystał w tym celu Marka, na którego jego banda ma wpływ. Kogo? Urtaka. Urtaka, dobra. Jak mówisz, że Urtaka, to będziemy szukali teraz nie tego Urtaka.
Я давно ожидать это.
Ognista strzała. No i z ognistą strzałą będę szukał niecałego tego Urtaka, tego orka.
Этот раб хотел обмануть меня.
A coś mi się wydaje, że on chyba był w tym głównym szybie po prostu. On tam chyba siedział i się obijał po prostu. Chyba. <laughs> Ochroniarz, ochroniarz. Urtak, to jest Isztar. A ty jesteś Urtak, tak? Ty jesteś Urtak, więc porozmawiajmy z tobą.
Эй, ты! Я хотел узнать.
Меня не волновать.
Przejść. Aby przekonać, trzeba pokazać mu, kto z niewolników się obija. Finn zaproponował mi ten. Czyli co? Nie mogę tego teraz wykonać, bo pewnie muszę iść do Finta, powiedzieć mu, że zadanie wykonałem i teraz pewnie od razu po tym powie mi, że mam się udać do tego Urtaka i mu o tym opowiedzieć. Mięso kopacza i roślina lecznicza, tak?
Пираты совсем разлениться?
Nieważne, nieważne. <laughs> Idź ty, niewolniku.
Из вас корабом получиться отличный шаман.
Fint, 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 Fint. Szukam ciebie, Fint.
Марк так устал, что решил немного отдохнуть.
Я думать, что это правда.
Отлично. Я схожу к Уртаку и расскажу о проступке нашего друга. А тебе нужно заняться Иштаром.
Скоро мы находить артефакты и уплывать отсюда.
Он следит, чтобы в шахте был порядок. Все рабы были при деле и работа не останавливалась.
И как мы завоюем его расположение?
Моя слышать это от одного из шаманов.
Мы организуем в шахте повальную эпидемию. Напоим рабов какой-нибудь отравой, чтобы они дня три только и могли что думать, где бы облегчиться.
Я хочу сделать топор из руды.
А потом вылечим несчастных. А? Каков план? Смекаешь? Потом при нашей помощи эпидемия пройдет, и Иштар будет за нас.
Да, этим морро нельзя доверять.
Ну хорошо, а где мы найдем эту бурду?
Для этого нужно найти алхимика или что-то вроде того.
Скоро мы находить артефакты и уплывать отсюда.
Я слышал, что один из новичков, что прибыл вместе с тобой, умеет варить зелье. Выходи, поспрашивай. Может, что и узнаешь.
Ушак слишком жалеть этих грязных морро.
А я пока займусь Уртаком.
Okej, dobra, dzięki za informację. Czyli koniec końców wykonaliśmy ten. Wygląda na to, że Fint wszystko obmyślił. Chce wywołać w kopalni epidemię. W tym celu muszę znaleźć alchemika, który przyrządzi truciznę. Jeśli napoimy nią niewolników, to oni nie będą w stanie pracować, a to orkom się nie spodoba. Potem my wszyscy wyleczymy i tym samym zdobędziemy zaufanie Isztara.
Да, я согласен с тобой.
Okej, bardzo mnie to cieszy. Naprawdę bardzo, bardzo mnie to cieszy. Zwłaszcza, że zdobyłem kolejny poziom.
Скоро надо ходить артефакты и уплывать отсюда.
Naprawdę, przede wszystkim o to mi chodziło. <laughs> O to mi chodziło. Ale zanim zakończę odcinek, chciałbym wykonać jeszcze jedno zadanie. Jeszcze jedno malutkie zadanie właśnie w tym odcinku. Zacząć je, bo sami zobaczycie, o co chodzi.
Скоро надо ходить артефакты и уплывать отсюда.
O co tak naprawdę chodzi. A właśnie tutaj już koleś wstaje.
Я думаю.
Кто разрешил тебе подходить ко мне?
А я сам себе разрешаю, когда и с кем мне говорить.
У тебя острый язычок, как я погляжу.
Я хотел сделать огонь в руду.
Может, ты так же смелый в бою, а? Не хочешь размять косточки?
Моя слышать это
I to jest tak, że możemy z nim walczyć, albo nie możemy z nim walczyć, ale osobiście polecam z nim walczyć. Tylko że jest
Уметь разбирать.
dość dobry i wytrzymały, wiecie. I dlatego nie będę tego robił na odcinku, bo teraz po prostu zakończę odcinek i w następnym odcinku, kiedy go pokonam, witam, będę się z wami witał w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dark Saga. Ale to byłoby na tyle z mojej strony, więc do zobaczenia, ludzie, trzymajcie się. Na razie.